Kochani pielgrzymi, z wielką radością i podziwem patrzę na was. Jesteście młodym Kościołem, nie tylko wiekiem, ale jeszcze bardziej duchem. Jesteście żywym Kościołem, zdolnym do ofiary, do dążenia ku Panu Bogu, ku wyższym wartościom. Dziękuję za waszą tu obecność. Bóg zapłać. Dziękuję za wytrwałą pielgrzymkę, za wasz trud, za modlitwę. Dziękuję za wytrwałą pielgrzymkę wiary, jeszcze większą niż nasza ludzka radość. To jest radość Maryi. W jej śpiewie Magnificat, w słowach: oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Także wy jesteście. Hasłem tegorocznej poznańskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę są słowa Chrystusa: pokój wam. Wiemy, w jakich okolicznościach zostały one wypowiedziane. Apostołowie pogrążeni w smutku i lęku siedzieli zamknięci w wieczerniku. Patrząc tylko z punktu widzenia ludzkiego, nie mieli żadnych perspektyw i żadnych szans. Jeden z uczniów Jezusa, Kleofas, wraz ze swoim towarzyszem uciekają zrezygnowani z Jerozolimy. Na tej zasadzie to było piękne, ale okazało się wielką pomyłką. Trzeba to zostawić i jakoś urządzić swoje życie na nowo. Judasz popełnił samobójstwo. Piotr nie mógł się otrząsnąć po grzechu zaparcia się Jezusa. Tomasz oddalił się od wspólnoty. W taką biedę wchodzi Jezus ze słowami: pokój wam.
To nie jest tylko zdawkowe powitanie praktykowane przez Żydów, szalom. To jest przekazanie pierwszego daru zmartwychwstałego, daru pokoju. Te słowa mają moc sprawczą, przemieniają apostołów. Tak też jest i z nami. Zobaczcie, jak przeżycie apostołów jest podobne do naszej sytuacji, do zachowań i postaw wielu ludzi w naszych czasach. Ale i do nas też przychodzi Chrystus ze słowami: pokój wam. I także teraz Jego pokój wstępuje w sercach tych, którzy Go przyjmują. W czasie każdej mszy świętej kapłan w imieniu i w mocy zmartwychwstałego przed Komunią Świętą wypowiada słowa: pokój Pański niech będzie z wami. Znowu, to nie jest takie sobie tam powiedzenie. Te słowa mają moc, moc sprawczą. Są też słowa Chrystusa o pokoju, też wypowiedziane w wieczerniku jeszcze przed Jego męką. Pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani nie lęka. Pokój Jezusa nie jest tak zwanym świętym spokojem, ugodą ze złem, z duchem świata, w którym żyjemy. Nie jest pokojem za cenę odejścia od prawdy. Taką sytuację opisują nam dzieje apostolskie. Apostołowie Piotr i Jan po uzdrowieniu chromego u bram świątyni jerozolimskiej zostali postawieni przed Sanhedrynem żydowskim, który zakazał im przemawiać i nauczać w imię Jezusa. Oskarżeni zostali o to, że napełnili niepokojem Jerozolimę, głosząc Ewangelię. Piotr i Jan odpowiedzieli: rozsądźcie, czy słuszne jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga? Bo my nie możemy nie mówić tego, cośmy widzieli i słyszeli.
Jeszcze mocniej o fałszywym pokoju czytamy w Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówi: czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie rozdwojonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Tu znowu chodzi o unikanie złego, świętego spokoju. Tu chodzi o dar męstwa, dar Ducha Świętego, który uzdalnia do dawania świadectwa wobec wszystkich, także wobec najbliższych w rodzinie. Niejednokrotnie tego doświadczyliśmy i doświadczymy. Rozłam. Rozłam ze względu na Chrystusa i ze względu na pokój, który On nam daje. Jeśli tak będzie, niech się nie trwoży serce wasze. Pokój Jezusa będzie waszym pokojem. Bracia i siostry, kochani pielgrzymi, napełnieni pokojem Chrystusa, nie idźcie na ugodę ze złem, z duchem tego świata. Nie chciejcie żyć w tak zwanym świętym spokoju, tylko żyjcie w pokoju Chrystusa. Kochani pielgrzymi, słyszeliśmy przed chwilą słowa Ewangelii opisujące pierwszy cud Jezusa dokonany za sprawą Maryi. Wzruszająca jest troska Maryi i Chrystusa. Kościół zdarzenie to uznaje za objawienie zamiarów Boga wobec małżeństwa. Ma ono być sakramentem uświęcającym miłość mężczyzny i kobiety.
Z tak wieloma intencjami przychodzicie dzisiaj do Maryi. Mówicie jej o własnych, trudnych, ale i radosnych sprawach. Są potrzeby, które ona, jak w Kanie, dostrzega jeszcze bardziej przed nami. Są intencje modlitewne, o które was prosili różni ludzie, także ci, którzy po drodze udzielili wam gościny. Obejmuję te wszystkie wasze prośby. W tej intencji sprawuję ofiarę mszy świętej. Oczywiście modlę się i Komunię Świętą przyjmuję za tę cząstkę Kościoła, jaką jest nasza poznańska archidiecezja. I do modlitwy za nasz Kościół was wszystkich bardzo zachęcam. Jest jednak szczególna prośba do Matki Bożej. Myślę, kochani, najważniejsza. Dzisiejsza Ewangelia kończy się słowami: taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. U początku wiary uczniów jest Maryja. Ona jest matką wiary nie tylko apostołów, ale matką wiary całego Kościoła, także i nas tutaj obecnych. Co robi matka w porządku ziemskim? Rodzi dziecko, karmi własnym pokarmem i wychowuje. Prośmy, by Matka Boża nieustannie rodziła nas do żywej wiary, by karmiła naszą wiarę swoją modlitwą, by wychowywała nas we wierze. Wszyscy tego potrzebujemy. Nie tylko ci, którzy przeżywają pokusy przeciw wierze. Wszyscy, młodsi i starsi, świeccy i księża, także biskupi, potrzebujemy wzrostu we wierze. Najbardziej dzisiaj zagrożona jest wiara, ale jednocześnie wiara, wiara w Jezusa Chrystusa jest naszą radością i jedyną drogą do zbawienia.
Maryjo, Maryjo, okaż się nam matką we wszystkim, ale najbardziej, najbardziej matką naszej wiary. Amen.